Mamy przesłanie do skrajnej prawicy z całej Europy. Nie wygracie z nami.
Działalność aktywistów budzi obecnie wiele kontrowersji i skrajnych reakcji. Aktywiści często poruszają tematy, które są społecznie drażliwe, takie jak prawa mniejszości, dyskryminacja, nierówności ekonomiczne czy kwestie światopoglądowe, nie stroniąc przy tym od budzących kontrowersje środków przekazu. Dlatego właśnie przyjrzymy się dzisiaj kilku skrajnościom tych lewicowych ruchów. Sprawdzimy, czemu protestują przeciwko prawicy, dlaczego zakazuje się dzielenia kultury różnym grupom etnicznym i połamiemy sobie trochę język na nowych, neutralnych rozwiązaniach. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka, dzięki czemu będziecie na bieżąco z naszymi materiałami. A teraz dam wam jeszcze trzy sekundy, a wy napiszcie w komentarzu trzy słowa do aktywistów. Jeden, dwa, trzy. Napisane? No to lecimy. W Madrycie odbyła się konwencja hiszpańskiej skrajnie prawicowej partii Vox. Wśród gości znaleźli się czołowi przedstawiciele europejskiej skrajnej prawicy, tacy jak Marine Le Pen z Francji, premier Włoch Giorgia Meloni czy Viktor Orban z Węgier, uznawany przez pewne środowiska za największego przyjaciela Władimira Putina w Europie. Na konwencji pojawili się też posłowie Prawa i Sprawiedliwości, między innymi Radosław Fogiel. Premier Mateusz Morawiecki nie był obecny osobiście, ale przesłał nagranie wideo z przesłaniem do uczestników. W przeciwieństwie do innych liderów, Morawiecki skupił się w nim na kwestiach bezpieczeństwa i konieczności pomocy Ukrainie. Udział polityków PiS w konwencji Vox wywołał krytykę ze strony opozycji. Posłowie Koalicji Obywatelskiej i Lewicy zarzucili partii rządzącej bratanie się z proputinowskimi siłami i działanie na szkodę jedności Unii Europejskiej. Poseł PiS Marcin Horała tłumaczył, że udział w konwencji miał na celu przekonanie sojuszników do wsparcia Ukrainy. To jednak nie przekonało naszej opinii publicznej, a tym bardziej nie dotarło do aktywistów, którzy postanowili się zjawić na wydarzeniu, by zaprotestować istnieniu opozycji.
Jesteśmy właśnie w Hiszpanii, w Madrycie, gdzie trwa zjazd przywódców skrajnej prawicy z całej Europy. Są tutaj tacy przywódcy jak Milei z Argentyny, Le Pen z Francji czy Mateusz Morawiecki, ale jesteśmy też my, młode aktywistki z Polski i protestujemy przeciwko faszyzmowi i przeciwko skrajnej prawicy przed wyborami europejskimi.
Jesteśmy tutaj my, są też organizacje z całego świata, które przyjechały tutaj po to, żeby zaprotestować, bo nasza solidarność, nasza złość jest ponadnarodowa. Zjednoczyłyśmy się tutaj po to, żeby wyrazić naszą złość.
I mamy przesłanie do skrajnej prawicy z całej Europy. Nie wygracie z nami.
Oczywiście możemy różnych przedstawicieli odbierać na różny sposób. Tak jak niektórzy powiązują dzisiaj ruchy lewicowe z komunizmem, tak w tym przypadku nie możemy im najpewniej odmówić prawa do nazywania opozycji w W Europie powinno znaleźć się miejsce na różnorodność poglądów, także tych prawicowych czy konserwatywnych. Próby zrównywania całej prawicy z ekstremizmem i odbierania jej prawa do reprezentacji są dość radykalnym, choć szczególnie ostatnio, nierzadko spotykanym zjawiskiem. Trzeba odróżniać radykalne skrzydła od bardziej umiarkowanych nurtów. Tutaj jednak już dawno temu zabrakło miejsca na obiektywną dyskusję.
W ostatnim czasie prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski podpisał zarządzenie zakazujące zawieszania krzyży w urzędach miasta. Decyzja ta wywołała duże kontrowersje i podzieliła opinię publiczną. Zwolennicy tego zakazu argumentują, że urzędy powinny być miejscami neutralnymi, dostępnymi dla wszystkich bez względu na wyznanie. Przeciwnicy twierdzą, że jest to atak na Kościół i próbę usunięcia symboli religijnych z przestrzeni publicznej. Z jednej strony Polska ma głębokie korzenie chrześcijańskie, a symbole religijne, takie jak krzyż, są integralną częścią jej historii i kultury. Dla wielu ludzi krzyż w miejscach publicznych jest symbolem tożsamości narodowej i dziedzictwa towarzyszącego nam od setek lat. Z drugiej strony żyjemy w społeczeństwie, które staje się coraz bardziej różnorodne pod względem religijnym i światopoglądowym. Nie wszyscy obywatele identyfikują się z chrześcijaństwem, a obecność symboli religijnych w urzędach może być dla nich niewłaściwa. Problem w tym, że ta transformacja sugerowana przez nową władzę często kierowana jest chyba niewłaściwymi przesłankami.
Narzuciliście najbardziej skrajne, wręcz fundamentalistyczne poglądy religijne wszystkim Polkom,
Proszę bardzo. Tak.
Ale to nie są religijne, mnóstwo jest przeciw aborcji.
wprowadzając bardziej zakaz prawa do aborcji.
Co pani opowiada?
To wy narzuciliście swoje fundamentalne poglądy religijne
Mnóstwo ateistów jest przeciw aborcji. Bzdura. A mnóstwo ludzi wierzących.
Czy możemy dać skończyć pani poseł?
wszystkim Polkom. Tak wyglądały fakty.
Bzdura.
A Rafał Trzaskowski w tym momencie po prostu wprowadza normalność.
Czyli wyprowadzacie te krzyże.
Miejsca publiczne powinny być po prostu neutralne światopoglądowo.
Niech pani to powie wprost. Czyli bez krzyży.
To wasze zblatowanie z Kościołem
Bez.
No ale chcę od pani poseł to usłyszeć, bo chcę mieć jasność.
doprowadziło do, do spadku zaufania Polaków do Kościoła katolickiego. Spis powszechny pokazał, że sześć milionów sześćset
Znaczy nie no, sekularyzacja polskiego społeczeństwa
To jest raczej
tysięcy
idzie w tempie geometrycznym.
globalny proces.
obywateli po rządach PiSu nie identyfikuje się już jako
Pani redaktor.
Sekundę.
katolicy. Mieli
No to wina PiSu też.
Do kropki, pani poseł.
dość waszego narzucania
To też jest wina PiSu.
Do kropki.
religijności, mieli dość waszego zblatowania polityki z religią.
I do
Prawo i Sprawiedliwość z pewnością w jakimś stopniu przyczyniło się do upadku wizerunku Kościoła w Polsce. Nie umniejszamy jednak tutaj opozycji. Obywatele mieli dość nie tylko spojenia Kościoła z państwem, ale również medialnej nagonki. Zewsząd słyszeli o tym, że Kościół jest zły i szkodliwy. A czyje były te media? Problem rozpowszechniania narracji i przyzwolenia na pewne działania jest dziś niesamowicie złożonym zagadnieniem. Zobaczmy więc może, jak to wygląda w mediach społecznościowych. Teoretycznie wielu z nas kojarzy je raczej z wolnością słowa, z możliwością obywateli do wyrażenia siebie i swoich opinii przed szerszą publiką bez bezwzględnych ograniczeń. Dzisiejsze realia zdają się jednak wyglądać zupełnie inaczej. W dzisiejszych czasach istnieje przede wszystkim wyraźny dysonans w traktowaniu różnych grup etnicznych. Białym nie pozwala się na wiele rzeczy, które mogą mówić i robić osoby innego wyglądu i pochodzenia. Wiele osób w social mediach mówi na przykład, że Black polegające na malowaniu przez białą osobę twarzy na ciemny kolor, na przykład podczas tak zwanego cosplayu, czy robienie ciasnych warkoczyków, jest niedopuszczalne dla osób pochodzenia europejskiego. Jednak nie jest to raczej obiektywne. Powinniśmy żyć w czasach, w których dzielimy się swoją kulturą z innymi, jeżeli chcemy być tolerowani. Odcinanie części świata i zakazywanie jest niezwykle daleko idące i może powodować efekt odwrotny od oczekiwanego. Może z niego wynikać jeszcze większe oburzenie w społeczeństwie.
Więc dlaczego black zawsze jest nieodpowiedni, nawet w cosplayu? Kolor skóry to nie jest coś, za co możecie się przebrać. Wyobraźcie sobie, że chcecie przebrać za Marilyn Monroe. No czy uwaliłam sobie twarz mąką? Nie, bo to nie jest jej cecha. Tak samo czarni cosplayerzy nie kolorują się na biało. Maybe na niebiesko, ale wiecie, wtedy wszyscy się kolorują na niebiesko, to nie jest kolor skóry. Tak samo udawanie osoby niewidomej, kiedy się widzi, jest zwyczajnym brakiem szacunku. Po prostu tworząc ten cosplay nigdy nie doświadczysz tego, co przeżywają osoby, które próbujesz udawać. Ty po godzinie to zmyjesz, będziesz miał swój kolor skóry, swój wzrok, cokolwiek i nie będziesz doświadczał tego, co ci ludzie doświadczają normalnie na co dzień.
Wiele bardziej niekulturalnych rzeczy ma obecnie miejsce na świecie niż zrobienie sobie warkoczyków przez białą osobę, czy pomalowanie przez nią twarzy na ciemny kolor, szczególnie jeśli ma to charakter twórczy. Polacy, choć biali, sami przez długi czas doświadczali opresji i dyskryminacji ze strony innych narodów, zwłaszcza w okresie za czy podczas drugiej światowej. A jednak nas te podwójne standardy nie dotyczą, chyba że jednostkowo. Nierzadko oskarża się osoby z mniejszości o podwójne standardy, czy to w kontekście protestów osób ciemnoskórych w U S A, czy też osób z grona L G B T. Oczekiwanie od społeczeństwa dostosowania się do niestandardowej odmiany imion i zaimków proponowanej przez niektóre osoby z tego grona można postrzegać jako oczekiwanie specjalnego, uprzywilejowanego traktowania. Polski język z całym swoim skomplikowanym systemem fleksyjnym nie jest szczególnie podatny na tego typu zmiany. Łamanie reguł gramatyki i składni, na przykład poprzez tworzenie nowych form rodzajowych czy zmianę paradygmatów odmiany, nie jest łatwe ani naturalne dla większości użytkowników języka, szczególnie kiedy proponowane przez nich rozwiązania są całkowicie niezrozumiałe.
Dzień dobry, San Kocoń. Kandyduję w Krakowie w okręgu trzynastym z miejsca dziewiętnastego. Reprezentuję Ostrą Zieleń. Jestem aktywistą L G B T i aktywistą ekologicznym.
Można by pewnie znaleźć inne rozwiązanie niż tworzenie słowa, które brzmi bardziej jak nazwa jakiegoś miasta niż identyfikator. Większość Polaków jest nauczona przestrzegania zasad poprawnej polszczyzny. O tyle osoby L G B T domagają się dla siebie wyjątku od tych reguł. Jednocześnie oczekują one od reszty społeczeństwa nie tylko akceptacji, ale wręcz czynnego stosowania tych niestandardowych form, co może być odbierane jako wymóg okazywania im szczególnego szacunku czy wręcz uprzywilejowania. Rzecz jasna, język stale ewoluuje. Historia pokazuje, że polszczyzna potrafiła adaptować się do nowych zjawisk. Jednak proces ten zazwyczaj zachodził w sposób naturalny i stopniowy, nie zaś poprzez odgórny przymus łamania obowiązujących reguł.
Badania wskazują, że młode osoby z grona L G B T są dwukrotnie bardziej narażone na depresję i lęk w porównaniu do heteroseksualnych rówieśników. Wskaźniki prób, sami wiecie czego, i myśli dotyczących tej samej kwestii są czterokrotnie wyższe wśród młodzieży z tego grona. Młode osoby L G B T mają również wyższe wskaźniki uzależnień od substancji i nawet nasi politycy nie ukrywają tego zjawiska. Tak, ci z lewicy.
Panie redaktorze,
Wszyscy to rozumieją, tylko wy cały czas
Ale jaka ideologia tak
ja, ja muszę
kłamiecie.
stoi?
Za
Ale jaka
zabrać głos.
chwilę oddam panu głos.
ideologia?
Panie redaktorze, ale naprawdę pan pozwala w tym programie na mówienie, że te dzieci, które w Polsce dzisiaj mają próby, przypomnę, osiemdziesiąt prawie o, procent dzieci L G B T, młodych ludzi L G B T miało próbę.
Za... Pan ile prób samobójstwa w związku z waszą ideologią, która absolutnie...
Jak oni, pan nie przerywa, jak oni teraz słyszą, jak oni teraz
Robert Biedroń, panie...
Niektórzy uważają, że Biedroń omyłkowo wskazał tutaj na to, że ludzie ci są zwyczajnie z góry zaburzeni. Możemy się jednak domyślać, że nie takie było założenie jego wypowiedzi. Ile ludzi na świecie, tyle opinii na ten temat. Z jednej strony te młode osoby często doświadczają braku akceptacji, dyskryminacji, a nawet przy strony rodziny, rówieśników czy szerszego społeczeństwa. Takie przeżycia mogą prowadzić do przewlekłego stresu, poczucia odrzucenia i osamotnienia, co z kolei zwiększa ryzyko rozwoju problemów psychicznych, takich jak depresja, zaburzenia lękowe. Z drugiej strony można rozważyć hipotezę, że w niektórych przypadkach to wcześniej istniejące zaburzenia psychiczne mogą skłaniać jednostkę do kwestionowania swojej tożsamości seksualnej czy płciowej. Osoby zmagające się z problemami natury psychicznej mogą być bardziej skłonne do poszukiwania sensu i przynależności, co czasem prowadzi do utożsamienia się z grupami mniejszościowymi, w tym społecznością L G B T. A wy jak myślicie? Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subka. Siema!